Cześć, tu znowu Marek, to jest drugi nasz spar. Ja teraz z Sweetkokosem
Yo.
i z Maćkiem.
Yo. Za wszystkich odpowiadam.
No, przeciwko Spideo Shaco, Peciokos, Peciakos, Tryndamere i Czarek Irelia.
Peciak. Czarek, Czarek. I znowu Czarek będzie przegrywał, Rage'a dostanie i
Co mi tak ping skoczył?
Mm, nie wiem, wrzucasz coś?
<laughs> ściąga coś.
No dobra, ogarnięty.
No, już jesteśmy w grze.
Ano?
Ja chyba zrobię kielich.
Ja tam biorę wszystkie skille, kupuję i coś na prędkość ataku.
Nie no, ja mam się bardziej robić tanka czy A P?
A petank. <laughs>
Dobra, zrobię maskę.
Ciekawsza od zakupu.
Maksuję jedzenie. Nie mam y, dodatkowego movement speedu.
Te owieczki są przekozackie.
No owieczki.
Yy...
A nie, żaba?
O, co za pecio.
Zaraz się zagonię na respa. To czekaj, pomóż. Tylko nie wyprzedzaj jej, bo ona się wypłoszy.
A ten został tam sam, dobra, ja idę.
Się boi wrócić. Ale później o ten zabije. Golda się dostanie.
Pięć chyba.
Nie wiem ile.
Nunu żyje? Chyba ze Skype'a go wywalił.
Nie, nie żyję.
O. Mm. Dzięki za hajs, Speedek.
A ja poza tym mogę jeść te jego laleczki.
Możesz?
No.
Wróćcie się.
Ej, spali się. Ta. Good job. Oj, Pecio, znowu chcesz.
Sześć, sześć, sześć.
Mm, łezka i dwa ringi, żal. On koło apteczki robi pułapkę. <laughs> Laleczki.
No zaraz znikną mu. Oho.
Lipa, że teraz po sześćdziesięciu sekundach znikają.
O kurde.
Normalnie se Dragona robiłem na, na pierwszym levelu. O to kurwa.
No, przeżyłem, bo kozak.
Trzeba znowu poty użyć. Jak ulti Tiamata złożę to.
Chyba chydę.
Oho. No Tiamat Hydra i to to samo. Nawet Czarek nie próbuj.
Ja muszę coś zjeść.
To Czarka zjedz najlepiej będzie.
Ja muszę za...
Mm. Speedek robi się pod A P.
Hmm.
To berło będzie fajne, hej.
Zabawek będzie za dużo brało.
No kurde, nie mogę trafić tym toporkiem całym.
O. Dzięki za hajs, wideo.
Hej się musi zgadzać.
No to taka prawda, daje nam tylko hajs.
Na razie. Daję hajs.
Ulti. Cześć Peciu.
Nawet last hitować nie mogę nic. Kurde.
Moje ult jest za kozak.
A co tam? Ulti włączył.
No co, muszę sobie H P naładować, nie?
O kurde.
I powracam do gry.
Dostał i zniknął. Był już first blood? Był. Dla nas.
No ty zrobiłeś chyba.
Nie. Nunu zrobił.
No.
Z tego.
Ignite'a.
Ignite'a. Ej, weź ktoś apteczkę.
To ja tu wezmę heala.
Macie szóste? Macie.
Ej, klon?
A.
Klon.
Teoretycznie powinienem móc go zjeść. A praktycznie jeszcze nie próbowałem.
Wezmę, wezmę. Wziął.
O. O, z ulti użył. Wiedziałem.
Czy tylko ja zbieram tu kile?
Na razie.
Ksujesz.
<laughs> Jak na razie.
Będę miał na maskę i mogę ginąć. Myślisz, że jak walniesz tasakiem, to że niby zniszczysz mu zabawkę?
No. Trafia niewidzialną.
Nie, niewidzialny nie trafia, ale... Ale myślałem, że ktoś tam jest. Nie wiedziałem, że ich nie ma.
Yy, ktoś doskoczył. Yy, znaczy Shaco do nas doskoczył, do naszych krzaków. Chyba.
To klon. Chyba ten. A nie, to nie klon.
Strzeli. No.
Ej, ła- Ej, ten ten Spideo to jest klon.
Mhm. Bo gridzi.
Nie, bo nie ma itemu.
Aha, no dobra, też. No.
A to po tym go można poznać, tak?
Tam jest pułapka.
I po to, że nie ma buffów też. Jeśli jest na dżungli, to łatwo Shaco rozpoznać, kiedy jest klonem. Oj, Peciowi coś się kurczaka nie udało rzucić.
Bo się kurczy w praniu.
O jest.
Czemu oni mnie biją, no? Dead.
Eee, ten, no wiedziałem. Ach, chuj.
Ten se wleciał.
Cześć, klon.
No on ma itemy, co ty gadasz?
To bo to prawdziwy. Nie, to nie prawdziwy.
Nie ogarniam to.
Mm.
Czasami ma, czasami nie, weź.
Pewnie też klon wiedział. Znaczy ten.
Kr
Nie możemy dać tak... Pod tego tureta naszego wyprowadzić.
Dobicie. Creepy. Znaczy te minionki.
Oho. Czarek swego rejda włączył i...
A kiedy ma włączyć, jak nie ma teamfightów?
No.
Kurwa, nie tu.
Aha.
To jest fajne, że ten turret ma taką animację, że jak ten, że się rozpada.
No, powinno być to na innych mapach.
Który jest prawdziwy? Tamten, tamten.
Ten co, ten, co nas goni, na pewno nie jest.
Ciekaw jestem, kiedy się cofnę.
O, jak ty ulta włączysz, no no to ja walnę o, Raduinem, Omenem. I to ich zesłowuję. Tym ba jeszcze.
I ja też, i ja R też. Ulti swoje włączę i możemy to wygrać jakoś.
Y
No teraz tutaj ten poluje, wiedziałem, egzekucja.
No pa. Kurwa, nie trafiłem. No, no, a sorry.
Co ja?
Nie, nic.
Bum. Ten turet ledwo taki patyk stoi.
Jak tak dalej pójdzie, to ja nigdy nie padnę.
Oho. No możesz paść, jeśli pójdziesz teraz na samobójstwo od Fong. Spideo idzie polować na kokosa. Albo dobra.
Na mnie to nie zapoluj.
Sklonował.
<clears throat> To...
Klon.
Nie, bo ma Shena, ale ten buff od Shena.
A. To jest klon. A ten, co nie ma buffów, to jest ten, no. Po buffach trzeba rozpoznawać, a nie. Uciekaj.
Jaką teraz postać kupić sobie za sześć tysięcy trzysta?
Nie wiem, zależy gdzie, chce, gdzie chcesz chodzić, gdzie lubisz.
Pojęcie. Taką postać, co teraz fajna, nie wiem.
A kogo nie ma, to
No to mów, to ci powiem, kogo mam, a kogo nie mam.
mm. Możesz tego Aatroxa kupić.
Ale nie, on teraz słaby będzie po tych patchach.
Dianę. <laughs>
Dianę mam. Ostatnio kupiłem.
Aj, krytem mnie złapał.
So greedy.
No.
Ja zabiję. Uważaj tam, bo ja nie mam H P.
Mm, ten to jest klon. Klon!
Teraz wyleciał na mnie. Kurde, nie zdążyłem F wcisnąć.
No, tego, Spitka trzeba zabić. No nie! Co jest? Przecież jak włączam ulti, powinienem być nieśmiertelny.
Może miałeś jakiegoś Ignite'a, czy... A nie, on, on nie ma.
Czekaj, Abaddon. Kupić Abaddona? <laughs>
No.
Ma tower nam pójdzie.
Jak mogę chwilę poczekać, to kupię też buty. Jedynki.
Ja pierdolę.
Dowiedz swojej wartości, zabijając Spideo.
Mogę do tego miniona. Ej, trzeba Pecia zabić.
Bo użył ulta.
No dobra, no, ale jak on? Dobra, co sekundę ten ult. Bez sensu.
Dwa tanki gridują.
Bez sensu jest to co sekundę, kurna, prawie ten ult ma. Nie wiem skąd.
Pecio wrócił i Spideo.
Pecia trzeba zabić, bo on tam...
pięć trzy ma z siebie.
Ale ob obrywa z tego, <laughs> z tej maski.
A, no.
dwadzieścia sześć.
Pecio, Pecio, ja wam mówię, Pecio znowu ma ulta.
Znów.
Dobrze, że Czarek, dobrze, że Czarek marnuje ulti.
Takie słabe ulti ta... Ta Irelia ma. Takie strzelanie takie słabe.
No.
Żal.
Dziadek. No, Pecio ma ulti, więc. Ale najpierw tego, chyba mi się zdaje, że Fong, Pecio. Tak, był. Oddał. Że fajnie.
Ja czemu nie biję?
Mhm. Bijemy. Bijemy. Nie mogę! Bo teraz po burzy jest i ten gorąco się zrobiło.
Nic nie widzę.
No, zejsowaliście.
Mogę iść zginąć.
Zgiń przypadnie.
Kurde.
Czarek nic nie robi, szczerze mówiąc. Choć nie wiem jak później, bo może to...
Już teraz ta jedna, no. Jedna ta jego ta i tego.
Jedna ta, jedna ta i dedam.
No. No ta jego pacynka, czy jak ten boks jego i pa padłbym.
No właśnie.
Ta się wbija, żeby oberwać ode mnie kulką.
<laughs> I dostaję nieźle. Nie wiem, czy Fong jest, jest. Uważaj. Na speedę. Oj, tepł, tepnął się do krzaków.
Dobra, umieram. Ulti? Nie masz, szkoda. Irelia, fokus.
To klon.
Nie masz ulti. A zużyłeś. O Boże! Ten to. E, obrażenia. Nie obronisz.
Zrodzeni z lodu muszą teraz rządzić światem, prawda?
Po co surrend?
Ja się tam nie surrenduję. Tam jest też Irelia.
Zmarnowałeś ulti. A Irelia to...
Dobre.
Ja się więcej leczę niż on mi zabiera. Ej, puszujemy to też, nie? Czy Fong już jest?
Jest.
Nie, jeszcze nie ma.
I bijcie to.
Kurna, mnie turet bije. Teraz uciekaj.
No czemu tego nie puszujecie? Ja mam ulta.
No dobra.
Teraz to za późno. Już nie mam H P.
O, teraz to fala idzie. Minionków.
No rozwalcie im chociaż to jeszcze. Walcie na pałę, aby to rozwalić.
dwa trzysta ataku. Raczej dwa trzydzieści ataku miałem. Ten, co ma zmorę, to wiecie.
To nie. No.
Ja bym radził uciekać.
Dobra.
Ja i tak zginę.
Albo dobra! Dobra. Ja dopiero fiorą coś robię w late game, więc... Dobra, możemy iść. Weź. A kurde, jakby był bliżej, to bym go zabił jeszcze. Ale chodź, idziemy ten. Kradnij wszystkie apteczki po drodze i... Dobrze, że my ich im zniszczyliśmy to. Te coś idzie wielkie.
No. To teraz naszego musimy defować. Dobra, kurde, ja musiał padnąć. Szkoda, że tu nie da się gdzieś zginąć jakoś tak.
Tak skoczyć tu sobie, nie?
No.
Ja potrzebuję sto golda.
A idę je zagonię na platformę.
A jak to dostanie golda, jeżeli razem będziemy go pchać?
Co to było?
E!
Żal. Ej, tu jest ona za tym tym.
Ej, to jest bardziej wytrwałe niż my. <laughs>
<laughs>
E!
Żal. Ej, kiedyś dało. Nie wiem, czy golda się dostawało, Oskar tak powiedział.
Do, dawało się. Dostawało. Ale to jest fajne. To gówno małe. Śmieszne, dobra.
Bo dam zaraz.
Dobra, Nunu masz ulti, ja nie mam ulti. Yy, Mundo ma ulti, to... Dobrze. I Pecio ma ulti, to uważajcie.
To wali.
Coś się nie udało Ireli puścić. Fokus. Ciekawe, na kim będą się fokusować.
Ej, to jest klon.
To jest... No.
Wiem, ja tylko miniony biję. A on przy okazji dostaje.
Czemu nie?
Musiałeś. No tak, też mi się. Fok, kurna. Walona pacynka.
Dobra, jakoś wlatujcie w ulta z nich wszystkich.
Już?
Nich.
Ta. No, zestunowali mnie!
Kurde!
Uciekaj!
Dzwonią do mnie wyle grami.
Czekaj. Tylko teraz i Stasaka ciachaj.
Nie masz co się... Ja się za osiemnaście odrodzę i wtedy Pecia możemy zabić. Uciekaj pod te dwa turety.
On ma ulta.
No.
osiem, siedem, sześć. Obroń Inchi, to jest najważniejsze. cztery, trzy, dwa, jeden.
Dobra, najwyżej mnie zabije. Ale mógł mnie zabić, to bym se kupił.
<laughs> Ej, no Fong już mnie denerwuje, nie?
Bo to fungus.
Zniknął. Kurna, spierdzielaj.
Dobra, idę zdechnąć chyba.
To idź.
No i tak H P nie mam nic.
Oni wiedziałem, że będą się na mnie fokusować.
A ja zapomniałem ci użyć y, itema, co mam.
Dobra, dawajcie szybko, bo ja muszę kończyć.
Nie no, Fonka nie jest tak łatwo.
Raz kim innym muszę zagrać.
Spoko.
Patrz. Tyle.
Ja wiedziałem, że to wygramy. Raczej tak myślałem. Ale ja się dziwię, że my wygraliśmy z Fonkiem?
<laughs> Bo nie był ze mną. <laughs> Dobra gra. Macie coś do dodania?
Nie, no dobra, właśnie dobrze mi się grało.
Nunu Mundo Fiora <laughs> lepsze niż Irelia.
No.
Tyndas.
G G.
No weź, dwa tanki i Fiora, która robi damage.
No. Y, to żegnam się z wami.
Dobra, siema.
Cześć.
No, nara.